Siemandero, siemandero, z tej strony Hobbystyczny Rolnik. Dzisiaj was zapraszam na dalszą część rozsiewania wapna. Jak widzicie, jesteśmy już na polu. A z tyłu mam rozsiewać do wapna. <laughs> Haha, mam was. Śmiechem, żartem. Lecimy z tematem. Dobra, zaraz to zabezpieczę tam. O. Co jest? Właśnie to są... Dawaj inaczej. Założę tu, co się zabezpieczy. Tu się zabezpieczy. Wiedziałem, że tak będzie. Wiedziałem. Dobra. Tu króciutki bez kitu się robi. Dobra. Jest git. Tu zabezpieczone, tam zabezpieczone. Rozsiewamy wapno magnezowe. I git. Mam dzisiaj do rozsiania 11 200 czy jakoś coś koło tego. Tony. Na tą właśnie działkę dalej. Rozsiewamy na razie tam na koniec. Ile tam wystarczy. A później właśnie jak wystarczy, to tutaj będziemy rozsiewać. No i dzisiaj to jeszcze, niestety mówię, zaczęliśmy tak od tyłka strony. No ale trudno, jest jak jest. Nic z tym nie zrobimy. Później to opryskam glifosatem, bo też trochę zielona, a mówię, a za rok i tak tutaj kukurydza idzie, więc bez znaczenia, szczerze mówiąc, kiedy to się wymiesza drugi raz, na zimę przygotuję, więc a wapno to wapno, zawsze rozłożę te resztki.
I sobie właśnie polatamy. Tam jeździłem wolniej, tu będę jeździł szybciej, żeby to jakoś to ogarnąć. Mamy dzisiaj w ogóle 22 października, godzinę 9:05, 10 minut dojechałem, git, dobra. Niecałe 10 minut, bo jeszcze tam poczepiałem, więc teraz będzie... Ogólnie mam, mówię, 11 ton, 200, mam 3 tony na rozsiewacz, więc szybkie kursy będą. Tam dwa razy przeszłem od miedzy. Mam nadzieję, że na takie dwa razy mi to wystarczy, żeby to zrobić. Jeszcze rzepak muszę dzisiaj odpryskać. No na razie jest jeszcze rosa, więc też z rana bym nie pojechał. Tutaj na dobrą sprawę wapna takiego aż nie trzeba, bo tutaj już borowina jest. Ale jak już się rozsiewa, to już się rozsieje na całym polu. Niech tam sobie leży. No mówię, no trochę od dupy strony zaczęliśmy, ale trudno, jak już rozwieźliśmy, to już nie będziemy tam kombinować. To się spryska glifosatem, ładnie popali wszystko. Więc nie ma co się martwić, tutaj to w ogóle a do tego rzucę też. No, powiedzmy. Tutaj pod lasem to standardowo mokro. Mokro, mokro. Nie ma co ukrywać. Trzeba będzie uważać teraz, żeby tam się nie wkopać. Najgorzej się tutaj mi trochę nie podoba się w tym rozsiewaczu, że on nie ma błotników, bo jednak potężne koła, dosyć mocno szerokie. I one niestety, wiecie, no mocno rzucają, obklejają się i rzucają tym błotem, tak? A tu wyjeżdża się człowiek na szosę, więc lipa. Trochę.
No i tak to wygląda. Widać, że tutaj o mniej wapna, szczerze mówiąc. Tutaj mogę zwolnić zawsze do tych dwóch i rzucić więcej wapna. Niech tam leci. Ale to bez znaczenia. Dobra, idziemy normalnie. Tam tylko będziemy zwalniać. Oj, trochę za mocno oddaliłem się od tamtej strony. No. A nie, no źle nie było widzę, tutaj ślad już jest, więc będziemy zawracać. No powiem wam naprawdę, ten rozsiewacz przepotężny jest. Udało mi się tak fajny rozsiewacz kupić. Tu mówię, ja bym tutaj zwiększył skrzynię, żeby te chociaż 5 ton wchodziło, wiecie. Oj, teraz po pasie. No właśnie, widzicie, pesz. Nie pesz. Tutaj Damian zrobił kiedyś mijaka 3 lata temu, gdzieś jak krowiakiem pryskał jeszcze. Tu lanca mu się jeszcze połamała i to tak opryskał, bo opryskał i nie opryskał. I no wyszło jak wyszło, że po prostu pesz się od razu pojawił. Tu była teraz pszenica, widzicie ile resztek jeszcze z kukurydzy jest. I po prostu <clears throat> ziemia tej kukurydzy nie przerobiła. Nie było mulchera. Też jeszcze. No i wyszło jak wyszło. Ale myślę, że teraz będzie lepiej. No trochę lipa, że się nie od razu nie wymiesza. No tak by nie było szans dzisiaj tego wymieszać, bo jest za mokro. A tam wapno rozsiać, to tam wiecie. Najmniejszy problem.
Ale naprawdę powiem wam, wapniarka fajna, fajna, fajna. Ale tak szczerze, tak sobie myślę, kurde, taką wapniarkę dodać, zwiększyć tylko że wapna raz się w roku sypie, co nie? Zazwyczaj ktoś tam... Granulowane się w ogóle nie opłaca kupywać, bo za granulowane chcieli chyba 460 zł za tonę, tak? Tonę. A tutaj takie śmieszne pieniądze, że to jest poet. Sami ludzie nie rozumieją mojej ironii, jak ja mówię, że będzie sypało 5 ton i 10 ton. No ale ciekawe komentarze za to są później pod filmikami, bo gdzieś tam powiedziałem, że pod jakimś filmem będę miał 5 ton rzepaku i 10 ton pszenżyta. Oczywiście to jest ironia, wiecie. Nasypię, będzie sypało tyle, ile dam radę. Nie wiem jak... O, tu tam się prawie kopałem. Znaczy kopałem się prawie, bo już koła się sunęły, co nie? A, tu widzicie, no to szczerze mówiąc, git. A jeszcze mam teraz... Jeszcze będę miał ile kursów? To mam 3, 3, 6... 3 kursy jeszcze, no to dobrze. Najwyżej teraz dorzucę tutaj. I chyba tam pojeżdżę jeszcze. Już chyba mam plan, jak to zrobić. Trzeba sypnąć trochę wapna, niech to tam leży. Niech się to pomaga rozkładaniu, niech ta ziemia się doprowadzi. Fajnie by było jeszcze to obornik rozrzucić. Kurde to. A, już na tyle jest i niestety już zaczepię tłuczę. To nawet słychać. No. No ja nie, to wpływu nie mam niestety. No i dobra, lecimy z drugim kursem. No tak, zajmuje mi godzina do tego miejsca, czyli tak półtora pojechać tam, rozrzucić raz, wrócić, załadować się i do tego miejsca to mi z godzina zajmuje, więc spokojnie dzisiaj się wyrobię.
Już ludzie wychodzili na szosę, <laughs> sprawdzali, czy czasem dużo błota nie wyciągnę. Oczywiście ja mam na taki sposób, żeby nie w jednym miejscu, no tak po chamsku powiem trochę, wiecie. No co my, wiecie, to ja rozumiem, nie wyciągać błota i tak dalej. Ja też u siebie na wsi uważam, że jak ja coś tam robię, nieładnie tak wyciągnąć błoto, co nie? A u mnie na przykład ludzie w okolicy, no tragedia wam powiem. Wyjedzie z pola i od razu buta i w jednym miejscu taki odcinek normalnie błoto, błoto, błoto. Ja coś takiego robię, że jadę sobie powoli i to błotko powiedzmy spada takie pojedyncze, co nie? I nic złego się takiego nie dzieje, bo to wiadomo, no nie ma opcji wyjechania z pola z czystymi kołami, wiadomo jak jest sucho, tak? Jest to jesień, no a przy jesieni wiadomo, że oblepia się to wszystko. Czekajcie telefon. No i dobra, jesteśmy już w drugiej części, 13:30, pryskamy właśnie rzepak mocznikiem. Tutaj zaleceń Kuby. Powiedział, żeby psiuknąć tutaj tą działkę mocznikiem, więc otóż to czynię. No i dobra, ile lecimy. Rzepak, no poprawił się, nie mówię, że nie. Poprawił się, no nie ma takich przebarwień, co nie, jak wtedy. Myślę, że ta dawka dużo mu pomoże też. Oj, tutaj cofnę. Szyba brudna, że to jest prawie. Aha. Dobra. Ustabilizuje się beleczka, ustabilizuje się, dobra. No tak jak widzicie, damper do wymiany, telepie się wszystko. Nie ma wpływu na to. Jeździmy tak jak jest. Powiem wam szczerze, myślałem, że tam dopuskuję do końca, ale niestety nie do końca. No ale dobra jest. 4,5 bara, lecimy. Takie 8,1. Prawie 5 się robi.
Tylko nie wiem czego 5. No i dobra, i tam już będziemy normalnie, tutaj tu w rogu jeszcze pocofam. Wiecie, niech ma rzepak tego azotu. Przymrozków nie nadają, opadów, opady tylko mogą nadawać dzisiaj. Jeszcze na ten glifosat muszę poszukać, więc mam nadzieję, że nic mi tam nie złapie po drodze. Aha, spoko, zapomniałem włączyć. Tak to właśnie jest. Zajeżdżam do domu, tankuję się na 5 hektarów, to jest tam 1500 litra, więc już nie będę skręcał, szczerze mówiąc, to tylko tu wyłączę tą sekcję, żeby nie psiukała mi w jednym miejscu ładnie. Niech psiuka. Tu zaraz wyłączymy tą sekcję. Już można wyłączyć. Najgorzej koło słupa tego. Tam się wyrobić. Nie no, rzepaczek elegancki, no mówię, naprawdę jest dobrze. Jesteśmy już na tej działce największej, gdzie to właśnie idzie glifosat. Żeby tutaj ładnie tu wszystko sprostać i tak dalej, to lecimy z glifosatem. No to wiecie, chodzi tylko wyłącznie o wszystko, nie? Bo na dobrą sprawę nic innego nam bardziej tutaj nie przeszkadza, jak tylko perz. Rozłożyło się. Rozłożyło się. Dobra.
Tylko pesz. Muszę uważać, żeby tam czasem nie upryskać ludziom tego. Dobra, to mam włączone, tu mam włączone. To włączamy. A. Dobra, cofniemy pod sam. Dobra. 4 bary. Lecimy. Mam zatankowaną też czystą wodę. Od razu będzie płukanka. Wiecie, tutaj najmniej mnie to interesuje tam miedze i tak dalej, tak? Najbardziej nam chodzi, żeby uwalić ten. Żeby uwalić pesz, nie pesz. Ładnie idzie na razie. Aha, do tamtego śladu, zobaczymy jak dalej. Prawdopodobnie będę jeździł raz przy razie, już nie będę tam zawracał, kombinował, ble ble ble. Zaraz robię sobie kolejnego mijaczka. Wiecie, ciężko, kurde, ogarnąć się, tym bardziej, że teraz już ponasiewane tych roślin. Więc wolę zrobić tego mijaka od miedzy, niż komuś tam tylko niespodzianką przykro zrobić. Więc wiecie. Idzie glifosat w dawce 5 litrów na hektar. Wiecie, jakieś tam zamienniki i tak dalej. Napęd załączony. Jakby to tylko przed deszczem zdążyć się pryskać. Oj. A później niech się dzieje wola boska. Później przyjdzie oprawka delikatna. 4,2 bara na ten leci.
Już może przewiało ten ziemię, więc nie będzie się lepiło. Może ludzie nie wyjdą. Rzepak ok. Więc wiecie. Konkretnego robię mijaka, ale mówię. Wolę mijaka niż komuś coś spalić. Mamy późno, już prawie 15, więc tylko opryskam. Dosłownie wypłuczę. Na dwa razy to wezmę, mam 200 litrów w zapasie, więc na dwa razy to wezmę, opłuczę i długa do domu. Do syna, do żony. A, czyli tamten trzeci ślad taki jakby. Tutaj i tak na wiosnę nie wiedzie się, więc myślę, że dobra, inaczej to zrobimy tak jak ma być. Ale to miękko jest. Tu jest bagno, jest. No, tu już ciągnik się kopie. Ach, tutaj tak niepotrzebnie to pryskam, ale opryskam to. Dobra, tam to już nie cofam, bo tam to może być źle.
Dobra. Połóż się, lanco. Nie denerwuj, pancio. Trochę oddalimy się, bo zapierniczamy pomiędzy. A my tego nie chcemy. O właśnie. No dobra, ja tutaj pryskam i słyszymy, widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Ajo!